A, dzień dobry. Telewizja Pozytywna. Zapraszam dzisiaj do rozważań na temat zabawek, bo zabawki są czymś ważnym w naszym życiu, zarówno w życiu małego dziecka, takiego, który chodzi do szkoły, w życiu młodzieży, no i oczywiście w życiu dorosłych również zabawki są ważne, ponieważ dorośli także się lubią bawić. Czasami dorośli to duże dzieci, ale my zatrzymamy się przy tych najmłodszych. Czas od przyjścia dziecka na świat aż do pójścia do szkoły to bardzo szczególny i bardzo ważny moment, ponieważ dziecko jest wtedy jak gąbka. Chłonie wszystkie dźwięki, chłonie barwy, nastroje otoczenia. Dlatego w tym czasie do tego dziecka powinno być przysposobione odpowiednio otoczenie. Zabawki w tym czasie spełniają również ogromną rolę. Ważne, aby wszystkie przedmioty czy materiały, z którymi dziecko się styka, były naturalne, więc najlepsze są na przykład muszelki. Bardzo dobre są y, zabawki z drewna, które w dotyku są bardzo naturalne i sprawiają dzieciom naprawdę bardzo dużo radości. Oczywiście jak najbardziej polecam zabawki, które nie mają żadnej formy specjalnie. Zwyczajny klocek może być dla dziecka telefonem, może być dla dziecka w tym czasie zupełnie jakimś innym ważnym elementem w zabawie. Zrobię sobie z niego cokolwiek, most, zrobię sobie z niego szczoteczkę do zębów, grzebień. Także to są bardzo ważne, naturalne zabawki.
To, czego dziecko doznaje, to, czego dziecko doświadcza, zostawia ślad na całe późniejsze życie. Dlatego dostarczajmy mu jak najnaturalniejszych, jak najdelikatniejszych bodźców z otoczenia. Chciałam zwrócić uwagę jeszcze na takie zabaweczki, na laleczki zrobione z materiału, z filcu, z lalki szmaciane. Oczywiście jest mnóstwo zabawek typu pluszaki. Dzieci też je bardzo lubią do przytulania na przykład. Ale te zabawki już nie stanowią dla dziecka takiej dużej, ono oczywiście o tym nie wie, dużej porcji do wyobraźni, ponieważ te zabawki mają już wszystkie gotowe elementy, już nie ma miejsca na to, by dziecko mogło tutaj coś dodać. Dlatego zwracajmy na to uwagę i zastanówmy się, jakie zmysły chcemy u dziecka pobudzić i do czego te zabawki mają dziecku służyć. Ponieważ wszystko, co dotyka, wszystko, co go otacza, powinno mieć jakiś sens. Konik z drzewa, koni na biegunach, zwykła zabawka, mała huśtawka, a rozkołysze, rozbawi. Konik z drzewa, koni na biegunach, przyjaciel wiosny, uśmiech radosny, każdy powinien go mieć. Hmm. Śpij sobie, śpij. Śpij sobie, słoniku. On sobie śpi, a ja tak cichutko powiem, że pojawiły się zabawki, które są zrobione z plastiku. Te zabawki nie są miłe w dotyku dla dziecka, są niektóre wręcz, można powiedzieć, odstraszające, ponieważ plastik oszukuje. I tak naprawdę to nie jest dobry bodziec dotykowy dla dziecka. Zabawki z plastiku powinny zastąpić jak najbardziej zabawki Ele mele dudki, gospodarz malutki, gospodyni garbata, a córeczka smarkata. Ele mele dudki, gospodarz malutki, gospodyni jeszcze mniejsza, ale za to rozumniejsza. Raz, dwa, trzy, cztery, nasza mama robi sery. Tata strzela z broni, a ostatni goni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, mama daje jeść, tata daje pić, a ty sobie idź. Tylko mi nie mów, że coś się spinkoliło. Roboty, transformery, przecież lepsze są. Nie. Dzieciom, które bardzo chcą walczyć, które bardzo lubią się siłować, dajmy do ręki wystrugany z drewna miecz albo łuk. Jest to o wiele lepsze niż broń palna. Jeśli to możliwe, unikajmy zabawek militarnych, starając się pokazywać dzieciom przyjazny i piękny świat. Dziękuję za uwagę. To jest buba. No i właśnie widać, że, że trzeba wokół niej posprzątać, więc szukam tutaj gąbeczki. Jest gąbeczka. I proszę, pucu, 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 myjemy ją. No i oczywiście musimy za nią posprzątać kupę. A teraz, ponieważ była na podwórku, zmienimy jej ubranko. Zmienimy jej ubranko. Na przykład, no, takie ładne jej damy. No i zaprosimy ją do Najpierw tabletki. O, takie jeszcze syropek. Jest troszkę przeziębiona. I mamy tutaj, że już jest wszystko w porządku. Damy jej teraz jeść. Lodówka. Jest pora o śniadanko. Damy jej, co jej tu damy, jabłuszko. No i może coś słodkiego. Tą babeczkę o, zje sobie. I na końcu mamy soczek. Pojedzona. No to w takim razie chwilę się z nią pobawimy. Chwilę się z nią pobawimy. Powiedzmy, że tą piłeczkę pogramy. Trzeba trafić piłką do kosza. Zbiera się takie punkty. O. Zarabiamy w ten sposób pieniążki, żeby coś kupić w sklepie, jedzenie, lekarstwo, ubranka czy coś, żeby posprzątać w pokoju. No i jeszcze jedna mi szansa została, bo trzy trafienia do kosza, trzy trafienia. No. I idziemy, możemy już jeszcze się chwileczkę z nią pobawimy, to jest jeszcze fajna zabawa, jak ona skacze, Buba skacze i zbiera sobie takie pieniążki. Hmm. I musimy dotrzeć do zamku i wtedy nam się... Jesteśmy. Brawo. No i co tam jeszcze? Już zadowolona. Teraz położymy Bubę spać. Położymy ją spać. A ja sobie pójdę na... No, chcę ze mną iść na zakupy. No dobrze. To może najpierw coś jej kupimy niedrogiego. Nie wiem co. To wcale nie są takie tanie rzeczy. To było coś osiemset.
dziewięćset, czapka osiemset pięćdziesiąt, no to kupimy jej takie indiańską opaskę, no tak będzie wyglądała, to byśmy jej musieli zmienić. Dobra, na razie niech sobie ma. No i kupimy jeszcze jakieś w aptece zielone lekarstwo. W porządku, no i Buba idzie.
Dzisiaj pokażę Wam moją kolekcję samochodów z Aut dwa i z Aut jeden. To jest Liliana Lifting. To jest Zigzag McQueen. A to jest Carlo Maserati. To jest Ogórek. To jest Francesco Paldekumi. To jest Al Scarpetta. To jest Jeff Gorvette. To jest Raul Farafura. A to jest Sean McMichen. A to jest Złomek. A to jest Rod Rumak Spoiler. To jest Zigzag McQueen z Aut jeden. To jest Liplash. A to jest redaktor. Całą moją kolekcję.
Dzisiaj w programie kolejka. Firma jest mm, S R S. To jest tamten ludzik. To jest dróżnik. To jest jego drożdżówka. To jest peron. To jest most. Kolejka. To jest kamienica. Samo, to jest ciężarówka, drzewa, tory i pociąg. To jest katastrofa kolejowa. Zestaw ma czterdzieści elementów i można je różnie budować. Można je różnie składać.